Dzień dobry kochani, witajcie już w 7. odcinku naszej cudownej serii z Alicją Zjawisko. Tutaj właśnie Alicja jest w pracy, rachunki przyszły i przyszedł jej ukochany ją odwiedzić. Pewnie się martwi po wczorajszym, jak zemdlała po prostu, a on uciekł. Lecimy z tematem. No niestety, kochany, będziesz musiał iść, bo ona do 15 robi. O, przyszedł jakiś pies. Co to za piesek jest? Łazik. Pies łazik. On czeka, czeka. To ty nie wiesz, kochany, że ona jest w robocie? No nie może się doczekać. No nie może się doczekać. Trochę przyspieszymy, niech ona szybciej wróci z tej roboty. Może jeszcze poczeka na nią. Chociaż wątpię, że poczeka. No, poszedł już. Ona zaraz wróci. I co? Jak wrócisz, kochana, awansu chyba nie będzie. Nie ma w ogóle dni urlopu, z tego co widzę tutaj. Coś dzwoniło. Co tu się wydarzyło z tymi? Pielęgnuj. Podlej wszystkie. Wróciła chyba. Nie, nie wróciła. Kto to jest? Faustyna Kamelia. Ona jest chyba tą horsiarą. Dobra. Kto tutaj przychodzi? No ciągle tu ktoś przychodzi te gazety czytać. Weź wyrzuć te gazety. O, wróciła awans. Dostała awans. Alicja awansuje na stanowisko posterunkowa. Jeździsz wąskimi uliczkami SimCity policyjnym samochodem. Niebezpieczna praca za niewielkie wynagrodzenie. Utrzymuj się w jak najlepszej kondycji fizycznej i rozwijaj logikę. Jeśli chcesz uzyskać awans, Alicja pracuje teraz w godzinach od 15 do 23, zaczynając od zaraz. Alicja zarabia dzisiaj 552 i otrzymuje premię w wysokości 1104. I mamy aktualnie 3223 simoleony. Cudownie.
Idź te roślinki. I rachunki zapłać. No niestety, trzeba płacić rachunki. Szkoda, że ludzie nie mogą płacić, jak ona tutaj te rachunki kładzie przy chodniku. Pięknie tutaj podlewaj, kochana, podlewaj, pielęgnuj, pielęgnuj ładnie tutaj sobie roślineczki. I co? Uwaga, coś przyszło. Natura to hobby, którym coraz bardziej interesuje się Alicja. No i bardzo dobrze. Potem, kochana, znowu musisz skakać na skakance słabo. Skacz na skakance słabo. I logikę musisz. Skacz na skakance słabo. Czekaj. Ona często do niej przychodzi, ta babeczka tutaj. Może się zakumplujemy z tą babeczką, bo ona tak... Powitam Beatę Samuraj. No, powitaj Beatę Samuraj. Chyba że sobie pójdzie w tym czasie, no to już nie powitamy Beaty. Ona chyba nie lubi. Beata poszła. Ja nie wiem, czemu ona tak nie chce ćwiczyć. Zabawiaj, rapuj. Rapuj za napiwki. Może ktoś przyjdzie tutaj. I ciekawe, czy ktoś tu przyjdzie, jak ona zacznie rapować, albo może nie będę tu rapować, bo to wstyd. Posprzątaj. Przed domem tak rapować, to już do klubu mogłabyś rapować. Oddaj na makulaturę i to też oddaj na makulaturę. Ucz się. Czego możesz się uczyć? Porady dla par sobie przeczytaj. Zobaczymy, czy jej coś to da. Z energię ma słabą. Potem pójdziesz się wykąpać i potem pójdziesz spać. Co to jest? Dobra.
Możesz się wyspać, bo dopiero od 15 pracujesz. A mogę kupić jakieś książki, zamów produkty. Nieruchomości, wakacje, tryb ciszy. Monitoruj połączenia. Zadzwoń. Dostawa. Może zobaczymy, czy coś można kupić. Zobaczymy, czy ona będzie ekspertką od związków. Tu ma co 20 dni jej zostało. No, to musi szybciutko z tym simem się związać. Jak on tutaj przyjdzie, to weźmiemy Barbara z nim. Umówi się na randkę, poflirtuje i poflirtuje. Dobra, jak ona już to wszystko ogarnie, się nauczy. Aha, jednak skończyła. Dobra. Bo już ma dość. Niech idzie się wykąpać, tylko niech nie zaśnie w tej wannie, bo jeszcze umrze. I będzie dopiero tragedia. Zacięło się? Nie. No, coś tam się zacina. O, pies tutaj mi wchodzi. Patrzcie, czy widzieliście to? Patrz. Tutaj pies wszedł. Ona ma tu tylne wyjście. Szeba. Szeba przyszła. Ojeju, a ciekawe, kiedy afera nas odwiedzi. Afera nas odwiedzi kiedy? Nie wiadomo. Piszcie w komentarzu, czy ja mogę tą aferę jakoś adoptować. Ja bardzo bym chciała tą aferę adoptować. Gdzie ona jest? Tu. Zobaczcie, afera. Niech ona przyjdzie tutaj, ta afera. Dobra, ona idzie teraz co? Spać. Dobra, niech idzie spać. Potem pójdziesz się załatwić. Jak to wszystko zrobisz. No, dobra, jak ona już się ogarnie, to do Was wrócę. Nasza Alicja wstała, jest 7 rano i chciałaby się wybrać na wycieczkę. Dostała awans, więc może się wybierzemy na jakąś wycieczkę. Podaj śniadanie, nie zapiekanki, to już nie będę tego podawać. Weź resztki.
Chińszczyzna, pizza, sklep spożywczy. Ale ja chcę, a nie da się inaczej. Ona dopiero idzie na 15 do sklepu, znaczy do pracy. Wakacje, wykup wakacje, zadzwoń, a nie mogę wezwać po prostu usługi, praca, a weź usługi, zadzwoń na usługi, co będzie w usługach? No, poszła się załatwić. Towarzystwo jej kuleje, musi zadzwonić do swojego ukochanego. Może przyjdzie do niej ukochany, on tak z rana przychodzi. I potem zadzwoń do Sim. Zaproś na randkę tego Sima. Zaproś go na randkę tutaj. I sobie zrobimy w dzisiejszym odcinku przemeblowanie jej pokoju. Z racji tego, że dostała awans, to niech ma już łóżko dwuosobowe, tak jak jej się tutaj marzyło na samym początku. Kto wie, ten wie. Cygańska swatka, klub ogrodników, lokaj, majster, ogrodnik, opiekunka, pokojówka, pracownik biura adopcyjnego, treser zwierząt i tępiciel robactwa. Zadzwoń do barman. Nie. Czyli nie mogę. Ja muszę chyba osobiście jechać do sklepu i kupić te książki z logiką. Zaproś na randkę Sima. Parcela publiczna czy twój dom? Oczywiście, że dom. Świetny pomysł, będę za kilka minut. No i elegancko. A ona się nie może przebrać. O, czekajcie. Czekajcie, ja kupię ten. Kupię jej komodę, ona się teraz wystroi w tego. W ten swój strój czerwony. Czekajcie, zanim on przyjdzie z tej randki, to zrobimy tak. Sprzedamy to łóżko. Kupimy jej nowe do sypialni. Co to jest za łóżko? Komfort 2, to takie średnie, a to? Komfort 3.
Komfort 5. Komfort 4, ale 1700. Nie, to nas jeszcze nie stać na takie bogate łóżko. Kup takie zwyczajne może. Ale energii, żebym miała dużo. To daje energię 4, to daje energię 3, a to daje energię 3. To może to. Okej, i dam jeszcze komodę. Tutaj są komody. Taką brązowa by się przydała jakaś. Dobra, niech będzie taka biała. Okej. I patrzcie. Przebierz się w ubranie wizytowe. Uwaga. On przyszedł już, patrzcie, jak ona jest odszczelona. Zobacz. Laska jak się patrzy. I teraz tak, pocałuj na powitanie, cmoknij. Następnie znowu ją pocałuj. Może gorące pocałunki. Potem sobie... Co ona tutaj ma? Wszystko jej spełnimy tutaj, co ona tu ma. Tadeusz i ja rozmawiamy. No to weź pogawędka. Gdzie jest pogawędka? Rozmawiaj. Rozmawiaj, spędzaj czas. Potem co ona tutaj chce? Wolny taniec. Aha. Jest zabawiany przeze mnie. Dobra, no to zabawiaj. Zabawiaj sprośny żart. Jak to jest randka? Niech będzie sprośny żart. A co się będziemy przejmować, no nie? Pięknie. O, są najlepszymi przyjaciółmi, spełniła to.
Czekaj, a co ona tu chce? Tadeusz zostaje moim najlepszym przyjacielem na zawsze. Randka jest okej.
Havlab.
Schlebiaj, podziwiaj.
Makushinda Maitai Saba?
Flirtuj, pieść. Zobaczymy, co to znaczy. Flirtuj, dotykaj. Obejmij, wyściskaj.
Hazafwapan, Bipula Telepaplog.
Rozmawiaj. Rozmawiaj, pogawędka.
Balau. Bemonashti Kishpa.
Więcej gest.
I so much dubla. Chowi Janso.
Może nie, zapytaj, co,
Nib nib, Zabala.
jakie są obawy, zapytaj może i zapytaj jeszcze, jakie ma pragnienia.
Zabotelaba, Zatrimpa Kasasu, Tupula Bala Berne.
Jakie ma pragnienia?
Oh, Susuma
Ale patrzcie, jak ona wygląda, jak taka diwa.
Saba.
Nie wiem, czy ktoś z Was oglądał, nie wiem, jak się to nazywało, taki statek
Blah blah blah.
Dami Habla.
widmo i tam była właśnie taka babka w takim czerwonym ubraniu, w takiej sukience.
Ah, Zapapa lava.
Ding Steiki. Daishnu.
To pamiętam. Dajcie znać, czy oglądaliście Statek Widmo w
Clavna, Zaradaba.
Zeraba.
komentarzu, jak ktoś dotrwał do tego momentu.
Singaba.
Dobra, już nie rozmawiajcie, bo czas leci.
Dablana, Darab.
<clears throat>
Also.
Okay,
Co ona tutaj ma? Dobra randka jest.
Taj.
Poczekajcie chwilę. Co tutaj ma? Całujemy się. Pozwala się pomasować i gorąco się całujemy. Dobrze. Pocałuj i gorące pocałunki w takim razie. Pocałuj namiętnie. I co ona też jeszcze miała? Masować. Zaproponuj, nie, schlebiaj, pomasuj, tak. Nie będziemy go jeszcze wprowadzać, co ty zwariowałaś?
Zanzibar. Chnabla.
Sinaba.
No, musi być randka marzeń.
Alas.
Wana. Absadish.
A można tutaj, ale on nie pójdzie się odprężyć. Alicja ma dziś wolne. Jak to? W środę ma teraz wolne i w piątek. Aha. No i fajnie. Elegancko, cieszy mnie to bardzo.
Gadan.
Pięknie po prostu. Świetna randka już wyszła. Aha. Takie namiętne pocałunki. A można barabara? Nie można z nim tutaj. Przyjrzyj się Simowi. Może jakaś sugestia? Słodkie słówka. <gasps> Randka marzeń, ale on się chyba zakochał. Zobaczcie to. Pokażcie go. Nie, dalej jest zauroczenie. To co to takie poszło? Aha, że randka marzeń chyba jest i dlatego tak poszło. Jest miłość u niego chyba. Ona chce, Tadeusz jest moim pierwszym partnerem. Tak, ona chce. To zróbmy to. Ale jak? Wiem, że w The Sims 3 się dało tutaj to zorganizować, ale... Zatańczmy wolny taniec jeszcze. Ale kurczę, nie widzę tutaj, żeby to było nakłoń do, kąpiel, sprzątnij, podaj posiłek, nie. Więcej, opowiedz historię, więcej. Nie ma czegoś takiego tutaj, flirtuj. Muszę chyba bardzo ich rozgrzeć, żeby to się chyba pojawiło, bo tutaj się dało w The Sims 3 to zrobić. Weź jeszcze raz. O, jest miłość, patrzcie to. Patrzcie, tutaj jest miłość. Zauroczenie, najlepszy przyjaciel, przyjaciel. On jest, a też, że grupa chyba. Tańczą razem. Ręce nisko. Głowa na ramieniu.
Jemmy.
Ona go za dupę złapała, a on ją też za dupę złapał. Ja nie wiedziałam, że tak sobie można tańczyć. Ale fajnie. Nigdy tak nie tańczyłam. Patrzcie. I co? Cmoknij jeszcze do tego. O, pięknie.
Yashata.
Ale chyba już sobie pójdę. No nie, przecież ja jeszcze chciałam para para z nim. Coś takiego. Kto by się spodziewał, że na randce można się tak dobrze bawić. Cudownie spędzam z tobą czas. Koniecznie musimy to powtórzyć, skarbie. Chyba już sobie pójdę. Nie jestem w najlepszym nastroju. Zainteresuj się czasem cudzymi potrzebami? Ale o co mu chodzi? Jeszcze mnie opluł. Zainteresuj się czasem cudzymi potrzebami. A jakie on ma potrzeby? Może on też chciał barabara, no ale ja nie mogłam tego znaleźć. Może on chciał coś zjeść. Ja nie wiem, o co mu chodzi. To trochę chamsko się zachowałeś. Obraził się jeszcze na mnie. Rozumiecie to? Poszedł. Zostawi mi prezent? Nie zostawił prezentu, ale alergia czeka. Jakaś Allegra. Jaki piękny jest ten pies Allegra. To są bezpańskie psy, czy o co tu chodzi? Następnym razem podamy mu kolację, żeby on był zadowolony. Może był głodny, ja nie wiem. Zdobyć miłość dwóch simów. Ona chce zdobyć miłość dwóch simów za 8000. Ale ja się boję. Piotr Sim nie jest już przyjacielem rodziny. No i dobrze. Nie chcę z Piotra Sima jako przyjaciela rodziny. Ale to ona będzie miała jakąś taką reputację. A nigdy tak nie robiłam, wiecie? Nigdy tak nie robiłam, żeby było dwóch simów zakochanych. Zobaczymy, jak ona chce miłość dwóch simów, to jej to zrobię. Patrzcie, to jest 8000, a Barabara z nim to jeszcze sobie zrobi. Potem sobie wybierze, tak? Więc co? Zrobimy sobie teraz, jak ona ma dzisiaj wolne, zobaczmy, jakie ona ma potrzeby. Zje sobie resztki i zamówimy taksówkę. Zamówimy taksówkę i ona sobie pójdzie kogoś poznać. Wezwij taksówkę. Pojedziemy kupić książki. Zjedz resztki, odłóż resztki.
Ja, przyszedł jednak. Przyszedł jednak, przyszedł i przyniósł prezent. Omega, jednak przyniósł prezent. To mi się tak podoba w tej grze, że prezenty przynoszą. Taki bukiet kwiatów, oglądaj. Taksówka zaraz przyjedzie. Matko puściła bąka jeszcze, ja nie mogę. Co on tu napisał do nas? Do Sima Alicja. Ktoś by powiedział, że Simowie jak my mogą tak cudownie spędzać czas ze sobą. Teraz w mych myślach jesteś tylko ty. Chcę wąchać te kwiaty tylko z tobą. Tadeusz. To jednak jest Tadeusz, a nie Mateusz. No widzicie, a ja myślałam, że Mateusz. Okej. Weźmiemy sobie te kwiaty. Przeniesiemy sobie tutaj na komodę. O, pięknie. Niech będą. Dobrze, to zrobimy tak, bo już jest 25 minut odcinka. To ja się z Wami pożegnam i pojedziemy już w następnym odcinku na miasto. Dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Dziękuję, że jesteście ze mną i zapraszam Was do kolejnego odcinka i życzę Wam miłego dnia. Buziaczki!